Elela 320, jestem Maciek i dzisiaj chciałabym nagrać filmik i zobaczcie, jak Ala moja maluje kwiatki, moja siostra, ale to jest brzydkie bardzo, bo to są ładne kwiatki, zobaczcie.
Wow, kwiatki maluję, kwiatki.
Zresztą, no a po pierwsze, dzisiaj chciałem wam pokazać, jak maluję obraz Leona Wyczółkowskiego pod tytułem Maki. Chociaż nie ma czarnej kredy, ale narysuję bez tej czarnej kredy, więc zaczynam. Tutaj mam wszystko już przygotowane kredy. Zaczynam. Jedną złą wziąłem, odkładam. <laughs> Tak. No to zaczynamy. Chociaż możecie sobie zobaczyć na internecie i
Maciek!
zobaczycie, że nie ma łodyżki, przepraszam, nie ma kwiatka, przepraszam, nie ma listka, ten mak i ten, więc przepraszam. I jest ze mną moja siostra, zobaczcie jej piękny rysunek. To jest chyba kwiatek. Nie wiem. Nie wdawajmy się w szczegóły. Jest prawie cały. Bo właśnie moja siostra poszła do ogrodu babci. Jest pierwszy mak narysowany, później tutaj gdzieś wychodzi taka druga łodyżka. I moja siostra mnie teraz całuje w plecy, dziękuję bardzo. I następny pączek.
Ble, zielone.
I skończone.
A fu.
Tutaj powinno być czarne, zaznaczę sobie zielonym. O, tutaj powinno być czarne i tu. Więc skończony maki.
Super!
Więc skończymy też odcinek. No chyba, że jeszcze chcecie w malowaniu maków rzucanie samolotem, ale jednak nie.
Super! Super, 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 super.
I zostawiajcie łapki w górę, suba na kanale i słuchajcie jaj super, super!
Super! Super, super, super.
I zakończymy ten odcinek.
Super, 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 super.
Elo!